Co się dzieje?
O bogowie!
Ale to niemożliwe!
Nie, czekaj. Stary, ale jazda. Dzięki za pomoc.
Co to ma być?
<clears throat> Czy to jest stary obóz?
No dobra. Właśnie tak. Nazywam się...
Cześć, jak leci?
Hej.
Czego tutaj chcesz? Jeśli przyszedłeś na żebry, to muszę cię rozczarować.
Hej. Hej, chwileczkę. Czy ja wyglądam na złodzieja?
Wszystko tutaj schodzi na psy. Gdziekolwiek się człowiek nie obejrzy, wszędzie przemoc i grabieże.
Czekaj no! Daj mi spokój, kolego.
To ona.
O, przepraszam, nie wiedziałem, piękna nieznajoma.
Dość tego! Chodź no tu.
Dobra, dobra, już idę. A zatem przejdźmy do rzeczy. Gdzie są te smoki? Mam cię. Dostaniesz po makówce. Atak zębacza.
Ja.
Gotowe. Wszystkie smoki nie żyją. To było całkiem proste. <laughs> Cholera, czekaj. Skąd się tu wzięło coś takiego?
<laughs> Nie lubisz się przepracowywać, co? Jak tu wlazłem?
Po schodach. Sama widziałam.
<laughs> Normalnie umrę ze śmiechu. Banda idiotów. Jak na mój gust.
Słucham? A kim ty właściwie jesteś? I co to za przedstawienie? Muszę spotkać arcymistrza magów ognia. To ważne.
Termin minął.
Jak to? Chcę wiedzieć.
Czasem lepiej jest nie wiedzieć za dużo.
Cholera. Czy ktoś może mi wszystko wyjaśnić? I nie rozumiem, dlaczego miałbym w ogóle coś wiedzieć na ten temat. Przecież jestem tu nowy.
Ty idioto!
Cholera.
Wyjaśnię ci to powoli i dokładnie. Wszyscy wiedzą, oprócz ciebie.
No dalej, powiedz mi.
Rozmowa ze mną takim tonem to już zwykła głupota.
Boisz się, że oberwiesz, tchórzu?
<laughs>
To jak? Mogę wiedzieć, czy nie?
Już nie.
Zaczekaj.